Cześć, jestem Noob. Gram sam, wiem, nie. Grałem, nie nagrywałem filmów od dwóch tygodni i widzicie, jak się zmieniło? Chyba w tym ostatnim odcinku, co był, jak był brał, no to miałem sześćset pucharków równo. No i troszkę się zmieniło na tym koncie, jak widzicie. Nawet już Shelly mam prawie na Star Powerze.
Dzień dobry.
No właśnie. Jest ze mną Wojtasz Gaming.
Janka.
No i zagramy Karlem.
Powiem wam, że musicie subskrybować ten kanał.
No, subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki, dzwoneczki i piszcie w komentarzach. Teraz nie będzie jaką najbardziej lubicie legendę, tylko jakiego my, mytika będziecie naj, najbardziej lubicie.
Jakbym ja mógł powiedzieć, no to ja lubię Gina.
No, mój brat lubi Gina.
Bo mam go na dwudziestej randze, a do tego na ósmej mocy zbieram na dziewiątą.
Ja? No, jak, jakby coś, no to mówię, powiem wam tak. Wpadajcie na kanał Wojtasz Gaming, to jest właśnie mojego brata kanał. I też róbcie to, co ja wam powiedziałem właśnie. Czyli subsk-
Czyli suby, łapki i komentarze, nie wiem jakie.
no, podobało wam się, jak nagrywałem już inne gry.
Może nareszcie jak yy, noob będzie miał dziesięć subów, to może zacznie nagrywać na przykład Clash Royale.
No właśnie nagrywałem już.
Aha, dobra. To do widzenia.
Dobrze idzie w tej rundzie. Tylko za długa. Powiedzcie, jaki wasz był czas na tym, na bossie wielkim. Bo ja powiem, ja w to troszkę nie jestem dobry. Miałem, powiem wam, że trzy minuty, że byłem wielkim bossem właśnie. I właśnie tak. Były trzy minuty.
O, jest, dobrze. Dobrze poszło w tym odcinku. Karl na ósmej już. Więc widać. Dobrze poszło mi tu. Nara.